Jednonawowy kościół został wzniesiony na planie prostokąta, z niewyodrębnionym prezbiterium i zakrystią od strony północnej, która w czasie prac remontowych w latach 90. XX wieku została rozebrana. Do świątyni była dostawiona drewniana wieża, która istniała do 1983 roku, kiedy to została całkowicie zniszczona przez huragan. Dwuspadowy dach został pokryty gontem, a całość została otoczona kamiennym murem. We wnętrzu świątyni są umieszczone trzy ołtarze, między innymi męczennika, namalowany w połowie XVII wieku. Uznany został za cudowny i przedstawia świętego pełnego zachwytu niebiańskiego. Każdego roku 10 sierpnia odbywa się odpust.